Jesteśmy w Bielsku Białej, na jednym z najbardziej pożądanych osiedli w mieście, dokładnie przy Podgórze czternaście. Mam do zaproponowania trzypokojowe mieszkanie o powierzchni pięćdziesięciu pięciu i pół metra kwadratowego. Zapraszam. Od progu witają nas antywłamaniowe drzwi, całkiem przyjemny korytarz z szafą w zabudowie. Kolejno pragnę przedstawić mniejszą sypialnię. Przechodzimy do całkiem sporego salonu z wydzieloną częścią jadalnianą oraz zabudowaną kuchnią ze sprzętami A G D. Uważam, że warta podkreślenia jest naprawdę duża sypialnia z wyjściem na całkiem spory balkon. Znajdujemy się na czwartym piętrze niskiego bloku, ale daje nam to piękne widoki na góry, na panoramę miasta. Ze względu na świetną cenę nieruchomości idealnie spisze się pod wynajem inwestycyjny, na start bądź dla rodziny. Mieszkanie jest przeznaczeniem do wprowadzenia od razu bądź do odświeżenia. Pragnę zaprosić na prezentację. Jakub Grzybek, Lockum Nieruchomości.